Patrzcie uważnie, bo to będzie szybkie. Hejko, witajcie! Pokażę Wam funkcję w Photoshopie, której ja używam nagminnie kilka razy dziennie. Jeśli macie dużo zdjęć i musicie wszystkie zmniejszyć do pewnego rozmiaru, to zamiast robić to wszystko ręcznie, można użyć jednego przycisku, by wszystko robiło się samo. Mam tutaj zdjęcie z jakiegoś pikniku, jakieś ciasta, zabawy, bla bla.
Fiu, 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 fiu.
Chcę te wszystkie zdjęcia zmniejszyć do jednego rozmiaru. Wchodzimy tutaj w zakładkę okno i klikamy operacje. Wyskakuje nam takie okienko. Tutaj znajduje się taki krzyżyk, klikamy w niego i nazywamy swoją operację. Domyślnie jest to operacja 1. I teraz się już cały proces nagrywa. Dobra, zmniejszamy obraz, rozmiar obrazu. Załóżmy, że wszystkie zdjęcia zmniejszamy do takiej wielkości. OK. Zapisujemy to. Zamykamy zdjęcie, to jest ważne, żeby to zdjęcie wyłączyć, bo kończymy na nim pracę. Nara, stop. Teraz klikamy na tą naszą operację i robimy start. I tak klikamy do skutku.
Fiu, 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 fiu.
Wszystko dzieje się samo. Jedyne, co musimy robić, to machać paluszkiem. I zobaczcie, nasze pierwsze zdjęcie ma taki rozmiar, a pierwsze zdjęcie zmniejszone taki. Wszystko zmniejszyło się praktycznie o połowę. Nie dziękujcie. Kliknij w ten film, jeśli chcesz zobaczyć, jak ogólnie obrabiam zdjęcia.